Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przede mną nowy tydzień i nowe wyzwania. Już teraz dziękuję Ci za wszystko, co się wydarzy, bo wierzę, że w każdej sytuacji Ty będziesz obecny. Powierzam Ci siebie, niech mnie prowadzi Twój dobry duch. Spraw, żebym była w stanie słyszeć Twój głos i żebym była w stanie Cię posłuchać. Pomóż mi dokonywać dobrych wyborów, nie ulegać pokusom. Pomóż mi mądrze rozdzielać mój czas między Ciebie, najbliższych i pracę. Pomóż mi też mądrze dbać o siebie samego. Powierzam Ci wszystkich ludzi, z którymi się spotykam, tych, których kocham, lubię i tych, za którymi nie przepadam, albo którzy są dla mnie jakimś wyzwaniem. Pomóż mi być miłosierną dla nich. Uchroń mnie przed osądzaniem tych ludzi. Panie Boże, powierzam Ci również to, co jest moją pracą, zajęciem codziennym, aby mogła się tym cieszyć i doświadczać głębokiego sensu. Proszę Cię, żeby wszystko, co jest moją radością i wszystko, co jest moim trudem, zbliżało mnie do Ciebie, abym dzięki temu jeszcze bardziej odkrywała Twoją bliskość, miłość i to, że Ty nigdy nie zawodzisz i zawsze chcesz mojego szczęścia. Amen. Niech Was Pan obdarzy miłosierdziem, niech Wam zawsze sprzyja, niech będzie z Wami, niech Was zawsze prowadzi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.